Żaneta Michalak, witam Państwa serdecznie w kolejnym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Przed Państwem skrót informacji, jakie przygotowaliśmy w tym tygodniu. Koncert Krzysztofa Pendereckiego w Bazylice Świętego Antoniego. Głosowanie nad budżetem obywatelskim 2015 oraz sukcesy młodych rybniczan. 50-lecie Teatru Ziemi Rybnickiej oraz 15-lecie reaktywacji Filharmonii w Rybniku. Te dwa jakże istotne jubileusze były znakomitą okazją do świętowania w Bazylice Świętego Antoniego, gdzie odbył się koncert pod dyrekcją Krzysztofa Pendereckiego. Placówki te przez dekady kształtowały kulturalne oblicze miasta. Przed występem gospodarze miasta oraz przedstawiciele Bazyliki i Filharmonii przywitali przybyłych gości.
Dzieła w wykonaniu Filharmonii, która świętuje 15-lecie swojej reaktywacji.
Ja pamiętam czasy, kiedy teatr był budowany, dlatego że mieszkałem bardzo blisko tej budowy, wtedy, kiedy ten teatr był znoszony. No i pamiętam czasy reaktywowania Filharmonii Rybnickiej, to jest 15 lat, wtedy, kiedy panowie ze Stowarzyszenia Braci Szafranków przyszli do mnie z propozycją reaktywowania właśnie Orkiestry Szafranków. Oczywiście odpowiedź była na tak, to już 15 lat, wiele koncertów, wiele wspaniałych koncertów.
Tak też było podczas sobotniego koncertu pod dyrekcją Krzysztofa Pendereckiego, który zgromadził kilkaset osób. Melomani tak oczekiwali polskiego kompozytora, że ławki były już zapełnione na długo przed rozpoczęciem koncertu.
Jest zupełnie wyjątkowe wydarzenie. Ja nie miałem jeszcze okazji, nie słyszałem, czy pan Krzysztof Maestro Penderecki był w naszym mieście, czy prowadził już orkiestrę, czy był z koncertem, ale no, mamy i to z naszą Filharmonią Rybnicką. Będzie to dla wszystkich miłośników muzyki poważnej na pewno wielkie wydarzenie.
Takim też bez wątpienia był koncert symfoniczny pod batutą Krzysztofa Pendereckiego, również dla samego mistrza, bo po raz pierwszy miał okazję występować w Bazylice Świętego Antoniego. Podczas koncertu maestro zaprezentował 4 swoje kompozycje.
No, zawsze ważne jest pierwsze miejsce, które odwiedzam. Nigdy tutaj nie byłem. No i znajduję tu bardzo dobrą orkiestrę, bardzo świetnych muzyków, którzy z całą pasją grają przecież niełatwą muzykę, bo to jest bardzo trudna muzyka.
Panie Krzysztofie, dużo trzeba poświęcić, dużo trzeba włożyć w pracę, żeby stać się tak doskonałym mistrzem.
Całe życie.
Ja mam w tym roku, będę mieć 80 za 2 miesiące, 81 rok, ale pracuję tak, jakbym miał 20 lat. Właściwie nie przestając przez całe życie. Uczę się, bo to trzeba się uczyć ciągle czegoś nowego.
A potwierdza to żona mistrza, pani Elżbieta, której całe życie jest związane z muzyką, muzyką swojego męża. Pani Elżbieto, czy życie z tak wielkim artystą, jakim jest bez wątpienia pani mąż, jest trudne?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że Krzysztof Penderecki należy do tych artystów, którzy są bardzo łatwymi we współżyciu. To znaczy nie potrzebuje pokoju, gdzie odizolowany pracuje, wręcz przeciwnie. Znaczy musi mieć spokój, ale lubi przebywać z rodziną, naturalnie jak kończy utwór, przeszkadza mu muzyka.
Zakończyło się głosowanie w sprawie budżetu obywatelskiego w rybnickich dzielnicach. To już kolejny rok, kiedy to obywatele miasta mogą decydować o wydatkowaniu części pieniędzy z budżetu miasta. Na ten cel prezydent Adam Fudali przeznaczył 2 miliony złotych. W dniach od 18 września do 2 października odbyły się głosowania. Łącznie w 13 dzielnicach miasta głosowało 1720 osób. W 14 dzielnicach, w których pozytywną ocenę uzyskał tylko jeden projekt, przeprowadzono konsultacje społeczne dotyczące realizacji tych projektów. Do rybnickiego magistratu łącznie wpłynęło 59 wniosków, z czego 44 uzyskały pozytywną ocenę.
Myślę, że coraz ciekawsze projekty, coraz więcej osób uczestniczy w głosowaniu i coraz częściej ludzie przekonują się do tego, że to od nich zależy i to oni mogą decydować. Także projekt pana prezydenta, który w tamtym roku rozpoczął od tej inicjatywy obywatelskiej, chyba cieszy się coraz większym pozytywnym odbiorem wśród mieszkańców naszego miasta.
W zespole szkolno-przedszkolnym nr 6 spotkała się społeczność Boguszowic Starych, by wybrać, co powstanie w ich okolicy.
Oczywiście mowa o Boguszowicach Starych, czyli dzielnicy Boguszowice Stare, Strażacka, Wawrzyńca, jest taki park, stare miejsce po kościółku świętego Wawrzyńca i tam chcemy jakieś środki przeznaczyć, 40 tysięcy, na usprawnienie tego miejsca, czyli nowe alejki, myślę o betonowych, a nie takich, jakie tam są, trochę schodów wyremontować, nowe ławeczki i tak dalej. Co do drugiego obiektu, to jest osiedle Boguszowice Północ, czyli przy domkach wielorodzinnych, przy domach wielorodzinnych, tam mieszkańcy się zmobilizowali i chcą siłownię.
Zdecydowaną większością głosów mieszkańcy wybrali siłownię pod chmurką.
która powstanie na osiedlu Boguszowice Północ. Wśród 213 oddanych głosów 152 było właśnie za budową takiego obiektu.
Głosowałem na zagospodarowanie terenu przy ulicy Braci Nalazków, ponieważ ma to być teren rekreacyjno i siłownia, i moi synowie i wnuki, to jest dla ich przyszłości. Może już nie dla mnie, ale dla ich.
W sumie dlatego, z tego powodu, że jestem z tego osiedla, więc głosuję za swoimi po prostu ludźmi, którzy wyszli z tą inicjatywą i im kibicuję w tym. Dlatego ten głos na powiększenie naszego placu zabaw nowego na osiedlu w Boguszowicach.
Wyniki głosowań w poszczególnych dzielnicach są dostępne na stronie internetowej www.rybnik.eu. A jak udowadnia frekwencja głosujących, z roku na rok coraz więcej osób chce włączać się w budowę swojej małej ojczyzny. Szpadzistka RMKS-u Rybnik Anna Mroszczak otarła się o zwycięstwo podczas Igrzysk Olimpijskich Młodzieży w chińskim Nankin. Rybniczanka zajęła 5. miejsce. Szpadzistka Rybnickiego Klubu Sportowego otrzymała kwalifikację olimpijską jako jedna z 4 Europejek. Takie sukcesy nie są pierwszymi tegoż klubu. Rybnicka zawodniczka w tym roku również zdobyła Mistrzostwo Polski w kategorii junior młodszy.
Tych zawodników mamy coraz więcej i te wyniki są coraz lepsze. Treningi i grupy są tak podzielone, że jakoś tam udaje się po prostu osiągać coraz lepsze wyniki.
Szpadzistka wygrała 3 z 5 walk grupowych, co dało jej wolny los w 1/8 finału. W ćwierćfinale trafiła na późniejszą srebrną medalistkę Włoszkę Eleonorę De Marchi, z którą przegrała 10-15.
No, było dosyć ciężko, ale przede wszystkim ciężko było się zakwalifikować na tą olimpiadę, bo jechało tam tylko 12 najlepszych zawodniczek, a kwalifikacją były Mistrzostwa Świata, czyli tak naprawdę nie decydował o tym na przykład cały sezon i tylko jedne zawody. No a tam to już no wynik był taki średni, ale cieszę się, że mogłam tam w ogóle być.
A to daje jeszcze większe motywacje do trenowania tej dyscypliny sportowej. W najbliższej przyszłości Anna sport ten chce połączyć ze studiami, ale póki co skupia się tylko i wyłącznie na swojej pasji. Ten rok dla budowlańców był szczególnie łaskawy. Dzięki sprzyjającej pogodzie udało się zrealizować plany związane z poprawą jakości chodników w mieście.
Jeżeli chodzi o prace brukarskie, kilka chodników w zasadzie jest już zakończonych, więc możemy po nich chodzić. To jest na przykład plac Kopernika, a tutaj w centrum, gdzie jest zrobione wejście w Hallera pomiędzy Kopernika a ulicą Pocztową również jest wymieniony chodnik. Są zrobione nowe barierki, jest trochę poszerzony chodnik, żeby było większe bezpieczeństwo dla pieszych. Na ulicy Sportowej pewien fragment jest w zasadzie w trakcie, na ukończeniu co prawda, ale też pewien fragment chodnika jest, czy był robiony i jest, zmierza ku końcowi. Zakończono kolejne takich ulic, na przykład na Zamysłowie, w dzielnicy Zamysłów, Wnioskowany przez radnych, przez mieszkańców fragment chodnika przy ulicy Dolnej, to jest takie wąskie gardło, było przejście, szczególnie z ulicy Dolnej dojście do Wodzisławskiej, do szkoły dla dzieci. Na Paruszowcu ulica Wolna, chodnik wzdłuż ulicy Wolnej, również wielokrotnie wnioskowany przez radnych, przez mieszkańców. W końcu też się doczekał swojej realizacji, to zadanie też jest zrealizowane.
Korzystać w pełni można już z chodnika przy ulicy Rybnickiego, pomiędzy ulicami Cmentarną a Cegielnianą. Gotowy jest też również fragment chodnika przy ulicy Curie Skłodowskiej. Z kolei w dzielnicy Smolna pobocze dla pieszych zrealizowane jest przy ulicy Krzyżowej.
W Popielowie, Radziejowie w zasadzie ulica, chodnik wzdłuż ulicy Okulickiego. Znowu mówię, pewien fragment ulicy Okulickiego jest dosyć długa, tam mieszkańcy wnioskują o kilka zakresów, że tak powiem, tych prac brukarskich związanych z chodnikami, ale dosyć nawet długi odcinek wzdłuż ulicy Okulickiego jest, w zasadzie ma się ku końcowi. Tam jeszcze może prace się w 100% nie zakończyły, ale też to zmierza już ku końcowi. No i w zasadzie w Niedobczycach również dwa długie odcinki wzdłuż ulicy Hetmańskiej, wzdłuż ulicy Bocznej, a też w zasadzie zostały zakończone.
Te wszystkie roboty z pewnością przekładają się na bezpieczeństwo, a zarazem komfort przechodniów. Dziesięciolecie Stowarzyszenia Honorowych Dawców Krwi imienia księdza Józefa Niedzieli było okazją do wręczenia medali zasłużonym działaczom i dawcom krwi. Uroczyste spotkanie odbyło się w Zespole Szkół nr 3 w Rybniku. Filarową działalnością tej organizacji jest promocja krwiodawstwa w Polsce i na świecie. Członkowie stowarzyszenia propagują również wszelkiego rodzaju akcje poboru krwi, jak i zajmują się poszukiwaniem dawców szpiku kostnego. Takie akcje krwiodawstwa niejednokrotnie były przeprowadzane w naszym mieście i to z dużym sukcesem. W tym tygodniu to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam. Życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.